Cześć wszystkim, tu WoWNiedzwiadek, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls 3 Morrowind. Jesteśmy w tym momencie w jaskiniach Ilunibi, czyli głównej bazie szóstego rodu. Naszym zadaniem zleconym przez Caiusa Cosadesa jest właśnie zniszczenie tej bazy oraz rozwalenie głównego bossa. I tak, jak pewnie pamiętacie, w poprzednim odcinku miałem straszliwą chorobę, przez co nie mogłem się poruszać. Za dużo przedmiotów miałem, a zmniejszyła mi się siła, więc po prostu byłem przeciążony. Całe szczęście miałem save'a sprzed właśnie tego zatrucia tą chorobą. Potem wziąłem Charmark tutaj, w tym miejscu właśnie. Użyłem Alsmithy Intervention, czyli tego zwoju, który nas do jakiegoś losowego miasta teleportuje. Przeniosło mnie do Balmory. Stamtąd kupiłem sobie miksturki i zioła na poprawienie sobie statystyki, na zwiększenie sobie statystyk. Przykładowo mam tutaj przywrócenie siły aż 7 mikstur, dzięki czemu właśnie będę mógł po prostu jakoś przeżyć te wszystkie choroby. Dodatkowo stworzyłem sobie nowy czar, ponieważ troszkę za słaby był Fireball, według mnie. I czar to jest Fire Wrath, czyli od 40 do 70 punktów obrażeń zadaje na dwie stopy od celu. A nasz Fireball zadawał mniej niż 3 razy mniej od tego nowego czaru Fire Wrath. Mogę sobie nazwać jak chcę ten czar, ale już nie zmieniałem na jakieś polskie nazwy czy coś, bo to by dziwnie troszkę wyglądało. Dobra, jesteśmy gotowi, możemy ruszać. Jeszcze sobie szybki save'ik i wyruszamy w dalszą drogę. Marok Spine tutaj zaraz nas nie zaatakuje. O Boże. Okej, już dostaliśmy to coś, dzięki czemu jesteśmy przeciążeni. Niestety. No giń, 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 dobra. I teraz w grę wchodzą nasze potionki. Przywracamy sobie po kolei siłę. Już jest 36. Mieliśmy 50 bodajże.
Już jest 46. I nie wiem, czy nie mam jakiegoś zioła właśnie na przywrócenie sobie jeszcze. Fortify to nie na razie, chociaż też możemy niby. Fortify Strength i Intelligence. Nie ma efektu. Jeszcze raz. Nie mam już? Nie mam już. Dobra. Czyli sobie bierzemy jeszcze jeden ten z przywróceniem siły. 56, czyli jeszcze więcej mamy? Czyżby? 59, ok. Mamy coś na Endurance jeszcze. Sprawdźmy. Health, Intelligence, nie, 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 nie. A może to jest Poison, to po prostu sobie wezmę Cure Poison. To zadziałało? Nie, nie zadziałało. Dobra. Ale możemy iść dalej. A więc nie ma z tym większego problemu. I eksplorujemy sobie dalej już bez większego problemu. Okej, jeszcze może sobie tutaj coś przyboostujemy. Mamy coś z Fortify? Fortify Health, to raczej nie. Fortify Willpower i Strength na 60 sekund. To może sobie zostawmy na jakiegoś większego bossa później. Przy okazji przeciwnicy są w pobliżu, więc nic nie zrobię z czekaniem niestety. Za blisko przeciwnicy, no cóż. Tutaj pewnie za jakimś rogiem nas zaatakuje. O, jest. Zombie. Zobaczymy ten nasz czar nowy. Chlast. Wygląda dokładnie jak Fireball. Ale dwa ciosy i zombie pada. Więc jak widzicie, jest to dość silne. Niestety nie możemy tutaj czekać. A zostało nam chyba jeszcze na dwa czary, powiedzmy, many. Czy tam magiki. Dobra. Okej, ci nas atakują. Nie trafiłem. Giń. Może traf, co? Proszę. A, bo mamy mały problem, ponieważ endurance wpływa na nasze życie, dlatego też mamy mniej życia niż zwykle. To jest mały problem, dodatkowo jakoś nie wydaje mi się, żebyśmy trafiali z tego. Okej, weźmy sobie to. Przez to będziemy mieli więcej siły, a mniej inteligencji. I tak nie mamy teraz many, więc to nic nie da. Dobra, jednym ciosem. Teraz tylko musimy trafić w tego i też powinien zginąć po jednym ciosie. Problem w tym, żeby to trafić najpierw. Dobra. I zginął. Chyba jesteśmy czymś zarażeni. Nie, to jest po prostu drain attribute. Okej. Mamy 0 inteligencji, ale za to 109 siły. Wow. Może weźmy sobie Co by sobie wziąć? To jest pytanie. Może coś na Intelligence. Co? Jest to Intelligence, może to? No 4, zawsze coś. Dobra, będziemy po prostu bić z topora. Z aksa. Jak najci. I kto tu jest jeszcze? Kto tu chce dostać? O, to jakiś wojownik. Masz coś ciekawego, chłopcze? Już tylko tutaj troszkę złota, jakieś proby i lockpick. I to chyba tyle, co jest ciekawego. Tutaj sam light armor i ciężki hełm, ale mamy lepszy. Dobra. Czyli idziemy sobie dalej tędy i zobaczymy, co jeszcze na nas czeka. O, może sobie poczekajmy, aż nie będziemy w pełni sił. 20 godzin i jesteśmy gotowi. Mamy już mniej siły niestety, ale za to pełną manę, więc będziemy siekać szczarów w tym momencie. Dobra, to jest jakieś rozwidlenie kolejne, więc podejrzewam, że gdzieś tu będą potworki. Jest. Ten Dreamer cały. No gdzie ty? Boom. Nie trafiłem chyba. Jeszcze raz boom. I zaksa. Dobrze. Nawet nieźle to poszło nam. Chyba niczym się nie zaraziliśmy. Troszkę mnie denerwuje, że mam mało endurance. Bo to niestety fatigue mi zmniejsza, przez co będzie nam trudniej trafić. Weźmy sobie po prostu Restore Fatigue. Nie mamy nic na Restore Magica, niestety. No cóż, bywa i tak. Tam są jakieś drzwi i tam są jakieś drzwi, a tam jest dalej korytarz. Którędy by tu pójść? Nie wiadomo. Tędy może, bo to się chyba kończy ten korytarz już. Tak, to się już kończy. I dalej nie ma, więc możemy iść albo tędy, albo tędy. Pójdźmy sobie może tędy. I zobaczymy, co nas tam czeka. Naprawdę bym nie chciał w tym momencie bossa znaleźć, bo jak chcę znaleźć Tainted Marrow, to już chyba tam byliśmy. Ja tam nie wiem. Poczekajmy sobie. Okej. I wchodzimy do Tainted Marrow.
Jakieś ukryte przejście czy coś? Nie wiem. Zobaczmy, może. Co tu jest? A, to jest przy wejściu, a to nie. To się wracamy, co nas atakuje? Zmieniła się muzyka, coś nas chyba znalazło. Może jakaś ryba tutaj pływa albo coś. Dobra, tam idziemy. To pójdziemy sobie w drugą stronę. Zobaczymy, co tam jest. I to było chyba tutaj. Jeśli się nie mylę, tak, to jest tutaj. Może już jest pokój z bossem. Fajnie by było nawet w tym momencie, jesteśmy chyba przygotowani. Blackened Heart. To jeszcze nie byliśmy. Z tego co czytałem, gdzieś właśnie w tym pokoju, gdzie jest ten główny boss, są chyba jakieś rękawice bardzo dobre. Więc nie omieszkamy tego też sprawdzić. Dobra. Ashley. Fajnie, że nie mogę go kompletnie trafić. Czemu to musi być takie głośne? Wszystko. Ała, ała. Dobra, zginęliśmy. Uff. No i nie wiem, jak się sobie teraz poradzimy. Może po prostu metody znowu uników. Wtedy działało. Przy czym teraz będziemy mieli silniejsze czary, więc 4 czary puszczamy. A potem po prostu wiejemy. Za drzwi, czekamy i znowu czary. I tak samo będziemy mogli chyba bossa po prostu potem zdjąć. Tutaj wszystko chodzi o sposób. Jak się znajdzie na danego gościa sposób, to się go rozwala bez żadnego problemu. Dobra, wiejemy, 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 szybko, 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 szybko. A, goni nas. Dobra. Czekamy. To już 105 dzień. Nieźle. Nie wiem, czy to dlatego, że już gramy tak długo, czy to dlatego, że czekam tak długo. Dobra. Tu jest. Siedzi sobie. Ej! No bez przesady, jednym czarem? Niemożliwe. Co, on jakąś chorobę nam nałożył? Ja tam nie wiem. Całkiem dziwne. Musimy to sprawdzić. Nie, tylko ten endurance mamy obniżony. Naprawdę nie mam nic, żeby ten endurance sobie przywrócić.
Magicka, Restore Health, nie, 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 nie. Fortify Fatigue też nie. Nie, zostaw to. Jest, Endurance, to jest Fortify, a nie Restore. To szukamy dalej. Nie, to po prostu weźmiemy Fortify sobie. Będzie troszkę więcej. No a tak to będziemy bić tym. Dobra. Save'ik i wchodzimy. Kurde, te aż slave'y się robią wkurzające i to strasznie. Znowu tam siedzi. Dobra, zginął. Po szybkiej wymianie czarów. No i dobra, akurat nam się mana skończyła, to i tak byśmy musieli uciekać, a tak to spoko. Rozwaliliśmy go. Co on tu ma? Nic, kompletnie nic. Żadnej skrzynki tutaj, nic. Co to jest? Czyżby to był już ten główny potwór, czy coś? Nie, to jest Bonewalker po prostu. Dobra. Tu jest jakiś korytarz. Na bok. Strzelam już do niego. O, nawet nas nie zauważył, miło. 2T i ginie. To dobrze. Ten nawet prosto. Okej. Kto to jest? Zombie czy Dreamer? Chyba zombie. Chociaż dwa fireballe go nie położyły. Cztery go nie położyły. Co, ja nie trafiam, czy po prostu ten? Corpus Stalker. Czyli po prostu chyba ten. Diabełek tam jest, to wiejemy. Mogę tylko na ziemi tutaj odpoczywać, dlatego się przenosimy na ziemię. Odpoczywamy. Tam widziałem diabełka, to go powinniśmy zwalić po prostu z topora. Nie będziemy tej many na niego marnować. Dziwnie się ściemniło przy save'ie. Nie wiem, czym to spowodowane jest. Może ten sobie tym razem pójdźmy.
Weźmy tutaj wszystko oczyśćmy najlepiej z potworów, żeby nam nic nie przeszkadzało. Nic tam i tak nie było. Dobra. Tam diabełek. Okej. A tu są jeszcze na bok korytarze. Tam jest Archslave. Ups, ups, ups. No to problem. Archslave. Au. Jakby to zrobić? Najpierw z odległości diabełka, potem się wrócić, czekać i Archslave'a może. Chyba najlepszy sposób. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Gdzie jest diabeł? Ja muszę tutaj zejść albo coś. Nie widać go coś. Zablokowało się gdzieś, czy co? Mam jakby co save'a tutaj. Więc możemy wchodzić. A tam idzie, dobra. Może podbiegnijmy szybko do Archslave'a. Gdzie on jest? Tu jest. Dobra, dobra, dobra. Nawalamy, nawalamy, nawalamy. Gin, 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 gin. Morrowind się skraszował. Świetnie. Dobra, zaraz wracam.